Po przeszło trzech miesiącach przerwy trzecioligowcy wrócili do gry o ligowe punkty. W miniony weekend zainaugurowano wiosenne zmagania rundy rewanżowej czwartego szczebla rozgrywek. Ruch Radzionków na dzień dobry pojechał do Legnicy zmierzyć się z rezerwami tamtejszej Miedzi. Trener Kamil Rakoczy miał przed sobotnim spotkaniem twardy orzech do zgryzienia. Jego zespół na kilka dni przed rozpoczęciem ligi został zdziesiątkowany przez plagę kontuzji i chorób. Z powodów zdrowotnych w Legnicy nie mógł skorzystać z Tomasza Harmaty, Dawida Krzemienia, Patryka Wnuka, Daniela Sroki, Szymona Małeckiego i Jakuba Barteczko. Na ławce rezerwowych usiedli zaś będący świeżo po rekonwalescencji Andrzej Piecuch i Mateusz Hermasz. Przeciwko rezerwom Miedzi zadebiutowało dwóch zawodników sprowadzonych do Radzionkowa zimą, Amine Boudiga i Kevin Rocki. Ten drugi był jednym z pięciu młodzieżowców, jacy wybiegli w jedenastce żółto-czarnych na inaugurację wiosny. Początek spotkania należał wyraźnie do gospodarzy, którzy już w trzeciej minucie stworzyli sobie pierwszą okazję do tego, by objąć prowadzenie. Michał Pojasek dośrodkował w pole karne, a będący tam Patryk Makuch trafił głową najpierw w słupek, później zaś nie zdołał pokonać Dawida Stambuły. Golkiper Cidrów od początku miał ręce pełne roboty, bo też szybko w tej mroźnej pogodzie rozgrzali go piłkarze Miedzi. Dziewiąta minuta spotkania i kolejne natarcie ekipy w niebieskich koszulkach. Makuch tym razem nie trafia w światło bramki po tym, jak dostał dobrą piłkę od Mateusza Zatwarnickiego. Z ogromną łatwością przedostawali się pod bramkę Stambuły piłkarze z Legnicy. To okazja, którą zmarnował Zatwarnicki. Ten sam zawodnik próbował zdobyć gola kilka minut później, tym razem po jego uderzeniu zza pola karnego kapitalną interwencją popisał się Stambuła. W dwudziestej piątej minucie to w końcu Radzionkowianie znaleźli się pod bramką rywala po rzucie rożnym. Piłka trafiła pod nogi Kamila Kopcia, ale jego uderzenie okazało się niecelne. Szybko wróciliśmy jednak w okolice pola karnego Cidrów, a tam czujny przy strzale Igora Lewandowskiego okazał się Stambuła. trzydziesta minuta, Tomasz Żyliński podaje piłkę do Michała Pojaska. Pojasek jest w polu karnym, ale znowu Stambuła jest na posterunku. Podobnie było zresztą siedem minut później, gdy na bramkę Ruchu uderzał Zatwarnicki, choć tym razem nie najlepsze było to wybicie piłki przez golkipera Cidrów.
Pierwszą połowę groźnym, ale niecelnym uderzeniem zakończył aktywny w tym spotkaniu Mateusz Zatwarnicki. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach Ruch Radzionków remisował w Legnicy zero do zera. Obraz gry nie uległ zbyt dużej zmianie także po przerwie w pięćdziesiątej drugiej minucie. Zatwarnicki kolejny raz tego dnia sprawdził Stambułę, który przy tej interwencji doznał drobnego urazu i potrzebna była pomoc masażystów. Trener Rakoczy zdecydował się wpuścić na boisko Mateusza Hermasza i wraz z tą zmianą Cidry poprawiły nieco swoją grę w ofensywie. To sytuacja, w jakiej właśnie po zgraniu piłki przez Hermasza znalazł się Amine Budiga. Przede wszystkim jednak radzionkowianie usprawnili grę obronną i na kolejną bramkową okazję legniczanie pracowali do siedemdziesiątej piątej minuty, kiedy Makuch trafił piłką w słupek, chociaż futbolówka wcześniej delikatnie zmieniła tor swojego lotu po tym, jak trafiła w nogę Kamila Banasia. Po kilku minutach strzał na bramkę Dawida Stambuły oddał wprowadzony wcześniej na boisko Wojciech Łobodziński, ale z tym kąśliwym uderzeniem poradził sobie bezbłędny tego dnia Stambuła. Chociaż w osiemdziesiątej drugiej minucie bramkarz Ruchu mógł mówić o szczęściu, bo wypiąstkował piłkę prosto pod nogi Krzysztofa Porębskiego, ale ten nie skorzystał z okazji i kopnął obok bramki żółto-czarnych. Ruch miał w tym meczu furę szczęścia, a w samej końcówce mógł nawet przechylić szalę wygranej na swoją korzyść. Tuż przed polem karnym rywala faulowany był Daniel Skalski. Robert Wojsyk uderzył na bramkę Sosłana Dżanajewa i to była pierwsza w tym meczu interwencja byłego reprezentanta Rosji, który meczem z Ruchem Radzionków debiutował na polskich boiskach. Z punktu wywiezionego z Dolnego Śląska Cidry muszą być jednak usatysfakcjonowane. Ruch remisuje zero do zera z drugim zespołem Miedzi Legnica. Jest w tabeli dwunasty i powiększa swoją przewagę nad strefą spadkową do dziewięciu punktów.
Miedź miała w pierwszej połowie ogromną przewagę. Myśmy nie potrafili stworzyć nawet jednej klarownej sytuacji. Schodząc do szatni myślałem, jak to zmienić. Udało mi się po zmianie Hermasza. Hermasz wchodzi i dwadzieścia minut zaczynamy gdzieś tam grać swoją piłkę. Natomiast nie, przyswa- nie, nie, nie stwarza nam to żadnych sytuacji. Dlatego bardzo ważny jest ten punkt, który zdobyliśmy tutaj na Miedzi.
Myślę, że dla niektórych zawodników ta trzecia liga też to były debiuty, więc było widać, że, że potrzebowali chwili, żeby wejść w ten mecz. Miedź od początku przycisnęła. Dobrze, że, że gdzieś tam udało się zachować te zero do przerwy. I, i udało się nam dowieść w drugiej połowie, już opanowaliśmy sytuację. A to prawda, jesteśmy zdziesiątkowani, co chwilę ktoś wypada, natomiast mam nadzieję, że teraz, z tego co wiem, to mecz z Gwarkiem będzie przełożony, więc wszyscy dojdą do siebie i, i będziemy jeszcze mocniejsi.
Dawid to dzisiaj siedemdziesiąt pięć procent drużyny, świetnie zachowanie w bramce, dużo wybronionych sytuacji, chwała mu za to. No, jest dzisiaj naszym bohaterem.
Cały zespół zapracował dzisiaj na jeden punkt, na ważny punkt dla nas. Udało się zrobić to, co nie udało się w sparingach, czyli zagrać na zero. A to, że pomogłem, każdy dzisiaj włożył cegiełkę w nasz punkt i to trzeba szanować.
Bardzo dzisiaj dużo młodzieżowców w składzie, gdzieś chciałem to ustabilizować z, ze starszymi zawodnikami. Natomiast no, było widać na boisku, że, że są to zawodnicy jeszcze nieograni, że oni potrzebują kontaktu z tą ligą i, i to dzisiaj było doskonale widać, że, że nie potrafimy stworzyć jakichś normalnych sytuacji.
Dzisiaj gdzieś tam rzeczywiście szczęście nam sprzyjało.
E, natomiast podobno dobre zespoły mają szczęście.